Dziś mieliśmy pójść w Góry Świętokrzyskie i zdobyć Łysicę, czyli najniższy szczyt korony Gór Polski. Natomiast cały dzień padało, więc zalegliśmy na kanapie. Jeszcze tak sobie myślę, że ta nagrywka z HG, no to było spełnienie marzeń. Jak miałem 14 lat, to chyba nie było lepszej rzeczy, jaka mogłaby mi się przytrafić. Także no, 14-letni Kajetan tańczył cały ten wieczór, kiedy nagrywaliśmy ten numer, o tu tańczył. Bardzo spoko było się spotkać w końcu z chłopakami w studio i zrobić zajebisty numer, bo nagraliśmy naprawdę kawał rapu. Więc sam czekam, aż to wyjdzie. Cześć, Summer. Cześć. Cześć, kochana, no cześć. Jedziemy z Summer na spacer po mieście, tak?
Tak.
W ramach ucywilizowywania.
Socjalizacji.
O, właśnie. No dobrze, to może opowiedzmy coś o Summer. Może ktoś byłby zainteresowany.
Summer ma 5 lat, waży 42 kilo. Jest super psem, bardzo szybko się uczy, jest bardzo mądra. Ma braki w socjalizacji, w prawo.
Prawo, lewo?
Średnio umie komunikować się z innymi psami, ale cały czas się tego uczy. Na początku rzucała się bardzo na inne psy, szczekała, ciągnęła do nich. Teraz już jest trochę lepiej, tak, tam. Ale wciąż wymaga to dużo pracy. Na pewno potrzebuje opiekuna, który no, będzie gotowy na pracę z nią. I też będzie dość silny, no bo jednak trudno utrzymać 42 kg. Teraz będziemy skręcać w lewo.
A ja dodam od siebie, że jest to pies o ogromnej radości życia. Jest bardzo wesołym psem i uwielbia się przytulać. Co też ma znaczenie przy jej wadze. Idziemy na spacer.
Pogoda jest z lekka angielska, ale jesteśmy na to przygotowani. Prawda, że wyglądamy wspaniale. Póki co nie bardzo widać jakieś psy. Możliwe, że to kwestia pogody właśnie. Ale Summer sprawuje się dzielnie.
Idealnie.
Idealnie nawet. To mieliśmy dzisiaj inny szczyt zdobyć.
Tak, no ale udało się tylko ten. Lub aż ten.
Też git. To posokowiec?
Jaka pani tego psa? A, okej.
Dobra, przeżyliśmy bliskie spotkanie z posokowcem. To taki polski pies myśliwy, nie?
Myśliwy? Myśliwski.
Myśliwski.
Ona nie lubi wody. Takim psem trudno jest trenować mijanie ludzi, rowerów, psów, bo właśnie wszyscy omijają nas szerokim łukiem.
Summer w mieście radzi sobie całkiem nieźle. Także jakbyście chcieli z niedźwiedziem po mieście, to wiecie. Fundacja Sejsza, klik, klik i zawijacie Summer na chatę.